Fantastycznie nam się podoba.
Fantastycznie, nie no, cała atmosfera, całe przygotowanie, organizacja, w ogóle stworzenie możliwości spotkania tych ludzi, mówię o innych dyrektorach, dyrektorkach.
I wymianę doświadczeń.
Tak, w ogóle z całej Polski, nie?
Tak.
Że to jakby...
I pokazanie nam tego, że wcale nie musimy ze sobą rywalizować, wręcz przeciwnie, powinnyśmy się wspierać, bo my bardzo o tym zapominamy.
Tak. No, powiem szczerze, że livekid daje nam tą możliwość i daje
Ja się czuję dzięki temu bezpieczniej, bo jak wchodziłam nawet w ten biznes, to sądziłam, że będę cały czas sama, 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 musiała się uporać ze swoimi problemami. A dzięki wam i dzięki temu, że poznałam dziewczyny i jakoś trzymamy się tak całkiem blisko, myślę, to daje ogromną siłę i wsparcie i chęć robienia tego dalej.
Jestem pierwszy raz na konferencji w tym roku i uważam, że to jest bardzo dobry pomysł. Wiele ciekawych, a przede wszystkim doświadczenia rzeczy, które możemy sobie omówić w gronie dyrektorów i przekazać dalej.
Atmosfera na konferencji jest super, jest bardzo dużo uczestników, dyrektorów przedszkoli, z którymi można na bieżąco wymieniać informacje, bardzo ciekawe prelekcje, także generalnie bardzo się cieszę, że tutaj jestem.
Super, pełna mobilizacja z waszej strony i super organizacja ogólnie rzecz biorąc.
Bardzo profesjonalnie.
Bardzo.
I tak naprawdę trafiliście nam, jeżeli chodzi o prelegentów, w sedno tego, czym my się zajmujemy tak naprawdę.
To, jak bardzo czuliśmy się dobrze w swoim gronie, gronie dyrektorów, też pokazało nam wiele problemów, z którymi codziennie się borykamy i jak możemy je rozwiązywać, dbając o dobro rodzica, o dobro dzieci, ale też o dobro nauczycieli, z którymi na co dzień pracujemy.
Bardzo jesteśmy zadowolone i na pewno w przyszłym roku przyjedziemy.
Bardzo, bardzo pozytywnie, jest miła atmosfera. No i dobrze jest właśnie wymienić się tymi doświadczeniami, też tak zobaczyć, że no inni też borykają się z tymi samymi problemami.
No i myślę, że też jest dobre dla osób rozwiązanie w ogóle ta konferencja, które chcą poszerzyć kontakty między dyrektorami, bo jednak livekid to jest w taka organizacja, która zrzesza tych dyrektorów i my tutaj naprawdę nie jesteśmy rywalkami, tylko tutaj opiera się na takim wzajemnym szacunku, na współpracy. I dla mnie najfajniejsze w tej konferencji jest to, że no jesteśmy razem, tak? Jesteśmy razem, jesteśmy dla siebie. My te relacje kontynuujemy, czyli się też spotykamy, wymieniamy, doświadczymy gdzieś dalej. Fajnie, że jesteście. <laughs>
Jeśli będziemy robić kolejną konferencję, to czy możemy liczyć na Pani obecność?
Z najwyższą przyjemnością.
Jak najbardziej.
Oczywiście.
Oba.
Pewnie. Jesteśmy za rok. Na pewno.
Do zobaczenia.
Oczywiście! Myśmy nawet chciały zasugerować, że może za pół roku i potem za rok, także to cóż tak rzadko.
Pewnie! O, taka wiosenna edycja.
Im częściej, tym lepiej. Dokładnie.
Dobra.
Może tym razem w Krakowie.
Jesteśmy za.
Oczywiście będę.
Super.
Będę zawsze.